Masakra. Masakra, masakra, masakra. Cześć wszystkim, Piotrek z tej strony w podróży, ale jednak tym razem nie w podróży. Była mała przerwa w odcinkach technicznych, ponieważ leciały daily vlogi, a daily vlogi leciały dlatego, że niestety, ale nie miałem po drodze, żeby tutaj więcej czasu poświęcić na garaż w ostatnich dniach, bo budowanie takiego busa to nie tylko mm, narzędzia w ręce i, i po prostu działanie na oślep. Tak było poprzednim razem. Teraz więcej, więcej czasu chcę poświęcać na to, żeby przemyśleć pewne rozwiązania, konsultować z osobami, które mają na ten temat wiedzę. No i dzisiaj na przykład bardzo fajnym owocem takiego wyczekiwania i takiej powściągliwości w działaniu jest efekt, tego wynikiem jest zakup materiału wykładziny elastycznej S T P, którą spróbujemy dzisiaj wykleić jedną stronę, a może dwie strony tego busa. I zobaczymy, czy nam to w ogóle wyjdzie, zobaczymy, czy da się wyprofilować tą wykładzinę w tych miejscach tutaj, gdzie są ramy okienne. Gdybym zadziałał tak jak kiedyś, czyli pośpiesznie, to już na pewno byście mieli odcinek wrzucony na ten kanał. E, odcinek, w którym bym oklejał e, konstrukcję tego busa wewnętrzną skają. To jest więcej niż pewne, ponieważ skaję zakupiłem, zakupiłem Bonaterm, czyli klej, odpowiednik Butaprenu, ale z większą odpornością na wysokie temperatury, które tutaj bezwzględnie panują od słońca w, lat, w, w okresie letnim. Ale no, no, no właśnie, poczekałem chwileczkę, zrobiłem w tym czasie wygłuszenie busa i powiem Wam, że mam nadzieję dzisiaj, że po prostu dojdę do takiego wniosku, no to było dobre posunięcie, że warto było poczekać, bo się nie babram w kleju. Wykładzina jest samoprzylepna, ona ma swój klej, także być może, być może to właśnie jest taka furtka, która otworzy i ułatwi drogę innym osobom, które mnie oglądają, które zamierzały oklejać swojego busa znowu skajem, a tutaj się okaże, że jest naprawdę bezbolesna i bardzo fajna droga do tego, by bus wyglądał ciekawie, ale też nie, jakby ta, ta, to wykończenie nie było tak czasochłonne i tak pracochłonne. No dobra, słuchajcie, pokażę Wam, co zamówiłem. Powiem Wam, że troszeczkę się stresuję, bo naprawdę wiążę wielkie nadzieje z tym produktem. Nie wiem, co to jest. Zaznaczę, nie współpracuję z tą firmą i nie dlatego podaję nazwę, tylko po prostu wiem, że najprościej, najłatwiej jest znaleźć ten produkt, e, wpisując te frazy, czyli producenta i nazwę produktu, czyli tam wykładzina to jest elastyczna, i dopisanie nazwy firmy.
To, co już mi się podoba na samym starcie, widzę, że ona jest dosyć cienka. No i to się może przekładać faktycznie na jej elastyczność. Teraz tak, jako że już oklejałem te ramy mm, okienne skajem, to wiem, jaką elastyczność mniej więcej potrzebowałem e, od tego, od e, skajki. Zastanawiam się, jaką elastyczność mi daje ten materiał. Coś może i z tego będzie, cholercia. No ja jestem ciekawy, powiem Wam, bo tam naprawdę są takie wigibasy w tych narożnikach, że może być wesoło. Dobra, słuchajcie. Zabieramy się za oczyszczanie którego okna? Tego, od drzwi przesuwnych. To będzie chyba najprostsze i najszybsze, i najfajniejsze, i najłatwiejsze. E, oczyścimy z kleju ramę i zabieramy się do pracy. Spróbujemy okleić pierwsze okno tym materiałem, co zdecydowanie e, da nam odpowiedź, czy warto, czy nie warto. Powiem Wam, że już to robię jakieś dziesięć minut. <clears throat> Nie jest to zbyt szybka robota, ale no efekty są, tak? Widać, że przy odpowiednim podgrzaniu tego bonatermu on schodzi. I w zasadzie zdecydowałem się robić to opalarką po ostatnim teście dla tutaj widza Krzyśka. Eee, no bo jednak tego smrodu nie ma i mogę działać przy zamkniętym garażu, a to jest duże ułatwienie dla mnie w tej chwili. Powiem Wam, że mija godzina czasu, a ja mam ten odcinek zrobiony. Zostało mi jeszcze jeden narożnik i drugi narożnik, także grzanie i odklejanie kleju, a jeszcze uważanie przy tym, żeby nie przegrzać blachy, żeby nie zaczęła farba schodzić. To jest ciężkie zadanie i chyba chemia jednak jest lepsza, skuteczniejsza. Nakładając rozcieńczalnik akrylowy, jak dobrze pamiętam, po dwóch minutach przejeżdżałem suchą bawełnianą szmatką po tym kleju i on mi się po prostu rolował na tej szmatce bez trudu. Tutaj jest dużo trudu. Takie odcinki mogą być e, dosyć chałupniczo montowane. Mogą mieć gorszy dźwięk, gorsze światło i być realizowane nie w czystym garażu, jak to ma miejsce na znanych motoryzacyjnych programach telewizyjnych, ale w takim Zawalonym chwilowo gratami garażu, w którym zalegają stare meble i pojawiają się też nowe elementy do busa. Ale najważniejsze właśnie są takie momenty jak ten teraz, który nastąpi, czyli taka prawdziwa próba wykonania czegoś samemu na podstawie materiału, którego totalnie nie znam. No i jakaś taka niewyreżyserowana ta cała akcja, tak? Czyli nie ma tutaj scenariusza gotowego, tylko no, no nie wiem, co się wydarzy, po prostu. I niezależnie od tego, jak to się potoczy, to wy na pewno to zobaczycie. Także <laughs> działajmy. No dobra, wychodzi nam mniej więcej to w tym miejscu, w tej oto linii. Natnę materiał na krawędzi dosłownie. Dosyć lekko się go tnie. W tej chwili jestem w stanie obrócić sobie ten materiał, nadmiar zwinąć i dzięki temu, że na tej stronie są kwadraciki, mogę wyciąć pros- mogę wykonać proste cięcie od drugiej strony, wiedząc, że nic nie spartolę, niczego nie przekłamię. I już tutaj widzę miejsce, po którym powinienem ciąć. No i teraz tak, czy będzie mi jakby na pewno wygodnie kleić, e, kleić tą matę? Czy to będzie takie proste i przyjemne, czy też może napotkam jakieś problemy na samym starcie? Na przykład mata zacznie mi się sama do, do siebie kleić. Też jest taka y, możliwość. Dobra, ja może ją podciągnę tutaj wyżej, aż pod sufit, żeby na przyszłość mieć tą przestrzeń między bieliźniarką a tutaj gazetnikiem już wyklejoną. Chyba tak zrobię. Już na tym etapie wiem, że powinienem zdjąć rękawiczki. Klej bardzo zaczyna się chwytać ich i może to mi zaraz popsuć cały plan. O, zobaczcie, już zaczynają się komplikacje takie, na które trzeba uważać, bo materiał jest elastyczny i przy jego rozklejaniu można napytać sobie biedy. Czyli zdeformować taką matę. No cóż, jak do tego podejdziemy? Taktycznie. Taktycznie, taktycznie. O. W ten sposób to rozegramy. Tak. I zaczniemy to wszystko oklejać do tego miejsca na razie.
Po odtłuszczeniu bardzo jakby lekko ta wykładzina z dużą łatwością klei się do karoserii pojazdu. To już Wam mogę na wstępie powiedzieć. I widzę, że jej elastyczność jest wysoce zadowalająca. Niewiele na tym etapie widzę, co się znajduje tutaj poniżej, a muszę wyprowadzić te wszystkie przetłoczenia, by to estetycznie później wyglądało. Zobaczymy, jak mi pójdzie tutaj. Na etapie tego słupka. Już czuję, że pod moją dłonią jest rama okienna. To jest ten łuk. Ale dobra, na razie jeszcze nie śpieszymy się, tylko wyprowadzamy sobie pierwszy ten słupek. To on będzie naszą powierzchnią, która będzie napinać ten materiał, nie będzie ulegać temu, tak? Zatem mogę przystąpić do odklejania folii. Teraz jaki jest poziom trudności? Zerowy. W przeciwieństwie do mat butylowych, gdzie jest założony papier, tam się ten papier rwie. Tutaj takiego problemu nie ma. I teraz nie wiem, czy za dużego zapasu sobie tutaj nadmiaru nie zostawiłem z tej strony. Czy mi aby na pewno ta mata wystarczy na samym końcu busa. Niestety, ale nie. Spartoliłem akcję. Zobaczmy, czy da się odkleić tą matę i ją troszeczkę przesunąć. Idzie to dosyć łatwo. To jest bardzo dobra informacja. Zobaczymy, czy nie będzie się deformować. Ale shit. Bardzo niedobrze, panie Piotrze. Amatorszczyzna. Czy to aby na pewno nam się tutaj nie odkształci za mocno? Ma taką tendencję. Zobaczmy, co się tu dalej zadzieje. Dobra, chwytamy się tej ramy. Aha, i tu już jest folia pod spodem. Dobra, i na pewno nie będę napinać tych narożników za mocno, póki nie wytnę tej części. Znaczy tak, tak postępować trzeba było w przypadku Sky. Nie wiem, jak tutaj będzie. Możemy to sprawdzić, rzecz jasna. Najpierw zanim stracę, stracę oczy, to zdemontuję te druty. One mi w tej chwili chyba tutaj nie są potrzebne. O. Dobra. I zobaczmy, jak tutaj to dalej się potoczy.
Dobra, ta część powiedzmy jest tutaj napinana elegancko. I wchodzimy powoli w linię ramy okiennej dalej. Dobra, tutaj zachodzimy już. Elastyczność jest naprawdę super, powiem Wam. Zaraz zobaczymy, jeszcze poczekam z jakby swoimi ostatecznymi tutaj mm, tą opinią, ale na tym etapie widzę, że już zaczyna się fajnie i pod palcami fajnie ulega ten materiał. I teraz muszę coś zrobić, żeby ją tutaj ładnie wyminąć, żeby sobie nic tutaj nie napsuć, przede wszystkim krwi. Więc muszę określić miejsce, w którym mam tą matę przeciąć. Przeszedł ten nóż, czy nie przeszedł? Słuchajcie, ja nie mogę noża przebić przez tą matę w tym miejscu. To zasługa nerwów, czy ten materiał tak się stawia? Dobra, wstępne cięcie jakieś jest. I teraz muszę je doprowadzić do samej góry. Nie no, w ogóle no way. Albo tapeciak jest w głąb tak tępy, albo ten filtr nie współpracuje z e, nożykiem. Dlatego przetniemy to nożyczkami. O Boże. Dobra. Wyminęliśmy. Wyminęliśmy. Dobra. Okej. Materiał konkret, ale <laughs> plusy klejenia skają są takie, że tam jest klej cały czas jakby w postaci ciekłej, bez problemu się go z powrotem odwarstwia, od siebie jakby się elementy skleiły ze sobą. A tutaj to już nie jest takie proste. Tutaj to już nie jest takie proste, powiem wam. Naprawdę. To jak już złapię fragment, jedno z siebie, w drugiej części złapię, to naprawdę jest ciężko te elementy od siebie odkleić. Dobra. Zobaczmy, jak to pójdzie nam tutaj dalej. Ok. Czyli odklejamy dalej folię na dole. To jest bardzo duży plus, że ta folia tak ładnie nam idzie. Mhm. Już widzę, że ten nadmiar na dole wystarczy mi na słupek z przodu. Więc muszę go teraz zawczasu uszanować odpowiednio, żeby on mi się nie pokleił, nie zapomnieć się, by jako nadmiar nie po prostu zwinąć go w rękach w rolkę i rzucić w kąt, czy w kulkę, by się nie skleił jeden do drugiego element. Dobra, musimy się pozbyć tej uszczelki. Masakra. Masakra, masakra, masakra.
No i co tu się teraz ma wydarzyć? Uuu. Trzeba odkleić dół. Bardziej napiąć, tak? Czyli to sobie tutaj do poprzeczki chwycę, żeby mi się nigdzie nie ciągnęło. I odklejamy dół. To musi pójść w ten sposób. To musimy iść za ciosem. Czyli naciągamy ten element w ten sposób, bez przełamań jakichś. Tak. I musimy spróbować dalej to tutaj ponapinać. Tak, by nam ta rama okienna tutaj wyszła w miarę równo napięta. O. I by nam się w tym miejscu nie potworzyły fałdy. To jest mega istotne, więc znowu musimy tu odkleić i zaciągać tą matę jakby w tę stronę. Cyk, cyk i cyk. Troszkę mi to dało, ale to jeszcze nie wszystko. O, skontrowałem, jest ok. Tak, i teraz te brzuchy trzeba tutaj jakoś wyeliminować. Co prawda to będzie szafka, ale to nie szkodzi. Przecież to głowa ma wiedzieć, że tu było dobrze zrobione. O. No i dobra. I jesteśmy już praktycznie w domu. Tak. I musimy teraz ten materiał, o, tutaj ładnie wyprowadzić, elegancko. W ten otwór. No i co? To będzie to chyba. Ostra strona i... I obcinamy. Zobaczcie, jak to pięknie idzie. Nożyk chwycił i elegancko nam prowadzi cięcie idealnie z linią. Coś pięknego. Dobra. Tu jesteśmy w domu i zobaczcie, jak to się pięknie tutaj prowadzi. Pyk. Ok. Absolutnie nie zwijam tego elementu, nie traktuję go jako rzecz do wyrzucenia. Tylko zaraz może mi się okazać, że się przyda. Natomiast mogę Wam pokazać z bliska teraz, jak ten materiał sam do siebie się klei. Zobaczcie. Chwycę fragment. On tylko zwarł na moment. I zobaczcie, co się dzieje.
Bardzo duży, ogromnie dużo siły używam, żeby to rozkleić. I po rozklejeniu, zobaczcie, braki w kleju. To jest raz, że klej jest w tym miejscu wybrakowany. Przerwała się jego linia, w tym tutaj miejscu już się nie klei. No i zmieniła się jakby forma, cała kształt tego, tej maty, tego filcyku. Właśnie na to trzeba uważać, żeby sobie po prostu niepotrzebnie biedy nie napytać. No i dobra, wymasujmy te kształty tutaj. Zobaczmy, czy ta mata faktycznie ona jest w stanie nam na tym etapie aż tak fajnie się wyprofilować. No czuję, że jest to problematyczne, ale chodzi tylko o kwestię taką, wiecie, edukacyjną. Czy, czy po prostu to jest możliwe, żeby też zobrazować Wam, na ile elastyczna jest ta mata. I jedziemy teraz z górą. Tak. No dobrze, no odpowiedź brzmi, da się ją w ten sposób profilować. Jest to wysiłek, nie wiem, czy gdzieś nie będzie chciała się przerwać, ale na pewno bardzo mi ułatwi sprawę jedno działanie. Jeśli na tym etapie zrobię to nacięcie. Przebije się przez klej, przez wszystko. O, i tutaj zrobię sobie teraz cięcie. To ta mata utraci te niepotrzebne naprężenia. Ja tutaj ją troszkę oszczędniej obetnę. O, na tym etapie zrobię to tak. I słuchajcie, ja sobie delikatnie chwycę. Teraz w zupełności mi to wystarczy, by wykonać jedną ręką wręcz profil, bo materiał ma się gdzie odprężyć i nie ma tych poprzecznych naprężeń, które mi przed chwilą utrudniały całość pracy. Także tak na pewno łatwiej będzie Wam osiągnąć sukces. To Wam gwarantuję. Przerabiałem to ze skajką, także tu działa to tak samo. Jeden z minusów, jaki zauważyłem tej maty, poza tym, że jak się do siebie sklei, to nie można jej rozerwać, to to, że przy dłuższym masowaniu w jednym miejscu tej powierzchni, by ją wyprowadzić, może wystąpić takie rozciąganie tych włosów, czyli zobaczymy, że się robi takie futerko, więc rękawiczki winylowe powinny pomóc.
Tak, poniżej, poniżej przetłoczenia pod oknem. Tak by boczek nam to wszystko ładnie później zakrył. I jak dobrze pamiętam, boczek idzie też tutaj, więc też obniżę miejsce swojego cięcia, by powtórzyć to cięcie. Ok. I zobaczmy, czy odejdzie nam element, który chcę wykorzystać na słupek, słupek B pasażera. O, puszcza. Czyli warto jest mieć nożyk w pogotowiu, żeby zrobić szybkie, wspomagające cięcie. Hmm. Nawet dobrze to idzie. O, i tutaj musimy znowu wspomóc, żeby nie napinać specjalnie materiału, który się zaraz nam odkształci. Bo co jak co, ale odkształcenia powstają błyskawicznie. Aj, super. O. Tak, tak. Cyk i cyk. Dobra. Materiał odzyskany. <laughs> Ja udam się w tej chwili do przodu busa, żeby przygotować w podobny sposób e, od kleju, oczyścić powierzchnię, odtłuścić, okleić słupek tym materiałem i na dzisiaj daję sobie na luza. Przyznam szczerze, zadanie było odrobinę trudniejsze niż przypuszczałem, że będzie, ale efekt jest zadowalający. Zresztą zobaczcie to jeszcze raz sami. No dobra, słuchajcie, jak widzieliście, wygląda to naprawdę dobrze w połączeniu z oknem, które zostanie obsadzone, z boczkami, które zostaną zainstalowane, będzie to wyglądać wybitnie, więc y, uważam, że materiał jest spoko i warto inwestować, kupować e, i oklejać nim swoje samochody, tylko pamiętajcie o tym, że to wcale nie jest takie proste, jak się wydaje i mata bardzo ma mocny klej, lubi się kleić sama do siebie, więc zachowawczo odklejajcie folię zabezpieczającą powierzchnię klejącą. E, oraz postarajcie się poprosić kogoś do pomocy. Dwie osoby na pewno to spokojnie ogarną. Ważne, żeby jedna osoba słuchała i wykonywała polecenia tej pierwszej osoby, która będzie tutaj dowodzić w tym, bo no, jak każdy zacznie napinać w swoją stronę, to niestety, ale polegniecie, więc dobrze, żeby po prostu była druga osoba, która chwyci, będzie stać i czekać, aż jej się coś powie, a pierwsza osoba będzie powoli, centymetr po centymetrze ładnie sobie wyprowadzać tą wykładzinę. No dobra, dziękuję Wam za dzisiaj. Chwilę czekaliście na odcinek techniczny. Pojawił się, będą się pojawiać nadal, także nie myślcie sobie, że przerośnie mnie robienie dwóch odcinków od czasu do czasu na dzień, bo absolutnie nie. No i co? No i zapraszam Was do subskrypcji, zapraszam Was do komentarzy, do łapek w górę. Subskrypcje, z tego co mi mówiono, Piotrek mów, żeby subskryp- subskrypcje były z dzwoneczkiem, bo to ma duże znaczenie. Zatem y, sugeruję, byście klikali jeszcze dzwoneczek. No i widzimy się na jakimś kolejnym odcinku. Ciekawe, co będę robić dalej. No na pewno oklejać drugą stronę, a później sam nie wiem. Muszę pomyśleć, co ja teraz będę robić. To też jest dosyć ciężkie przy budowie busa, bo ee, trzeba sobie chyba zacząć rozpisywać te wszystkie działania, jakie mają być, w jakiej kolejności, żeby nie zrobić czegoś na odwrót, na przykład zainstalować boczków, pod którymi mają się znaleźć kable. No właśnie. Dobra, trzymajcie się, cześć.